No witam widzowie. Jakby to można powiedzieć? Hmm. Jak to można powiedzieć? Hmm. Czemu mnie tam nie widać na kamerze? Halo, oj. <laughs> Może dlatego, że witam. Witam was, jakby to powiedzieć, na full body. Witam. No tak, e, no tak, tak niech się gubi. Się bawiłem z tym dzisiaj jeszcze chwilę, ale to no, no musicie mi to wybaczyć. Wtedy to, to wstałem, dopiero. Więc no. Ale no, no mnie trochę nie było, przyznam się szczerze, no teraz mam tracking zjebany. Efekty, bo przyjęłem coś. Tracking, pomóż, napraw się. Nie naprawi się. I, i pytajcie, jeśli się kurwa bawiłem. Nie pytajcie. Takie coś, to jest taki coś skalibrować. W miarę normalnie. Ale do rzeczy. Bo nie po to się po prostu mnie oglądać tutaj tak, co ja robię. To nie? Co nie? Co nie? Stary wrócił z mlekiem, jak to można powiedzieć. Powrócił. Eee, fakt, mi długo nie było. Kilka miesięcy. Przyznam się szczerze. Więc no. Bez montowania to robię. To druga sprawa. Trzecia sprawa, że jakby to można powiedzieć, streamy to wracam do streamów. Tylko w najbliższym terminie będzie lekki poślizg, bo niektóre rzeczy mi się z tym psują. Tak przykładowo jak tak. Więc wyda, wybaczcie za to, ale no co zrobisz? To co pięknie zrobisz, jak to mówią? Gadam go z headseta, więc jeżeli mikrofon się w miarę podoba i lepiej jest, to brawo ja, jak to mówię. Nie patrzę tam, mam kamerę, kurwa, mają tutaj mi tu przy mordę. O. Wracając. Wychodzą w najbliższym czasie dwa nowe kanały, które mogę powiedzieć jedną, że jedna będzie strefa muzyczna, a druga będzie coś w najbliższym terminie, którym muszę kamerę tylko, tylko kupić. Co konkretnie? Nie wiem, ktoś może ogląda Ksywskiego? Przykład. Więc na tym będzie wyglądało coś takiego podstawowego. Tylko mogę tyle zdradzić, coś w tym, tym, coś w tym stylu będzie. A drugi kanał, co będzie od czego? Hmm. Jak widzicie, no, muzykę robię, co nie? To tam robię, no robię. Powiedzmy robię. No. Wracam do tego, też wracam. Więc du dużo będzie wracań. Może stream z Q and A będzie. Postaram się. Na swojej możliwości, jak to wstałem, jestem przed robotą. Tak, że pracuję, więc musicie mi to, to wybaczyć. Widziałem tak tam na komentarzach na YouTubie, że zajebisty awatar, co nie?
Ech. No tak. Przyznam się, że sam się polubiłem za to. Kurde, ja tutaj uderzyłem znowu. Tak, mam mało miejsca. I ten... No co mam powiedzieć no więcej? Patrzmy sobie, że nowy kanał i tak samo przerwa, która no nie była dla was wszystkich miła. Ten dla mnie, bo przeprowadziłem się w ogóle, więc też miałem to nakładanie tego wszystkiego czasu i co mam powiedzieć? W skrócie mówiąc, że <laughs> trochę mnie nie było, to tyle powiem. Ale może w pewnym początku, jak się w ogóle tego zaczęło, że w ogóle taka przerwa była. Patrzmy z tej strony, że mi nie było względu, że miałem a problemy trochę ze prywatne. To, to ze znajomych wie to wie o co kaman. E, druga sprawa wygląda tak, że miałem przeprowadzkę z tego ja, żeby nie było. Więc na której mieszkam, jak to każdy widział na jakiejś, nie wiem, TikToka czy oznaczeniu. Tak, welcome to Poznań. Yy, więc zajebiście, powiem szczerze. Mniej klnąć muszę, bo algorytm, let's go. No ale wracajmy do tego, że no miałem przerwę. Trochę miałem przerwę od nagrywek, miałem trochę nałożeń różnego typu, że jakieś nakładanie na, nie wiem, jakby to powiedzieć, trochę załamań, trochę regeneracji psychicznej, ogólnie wszystko. Więc może w najbliższym terminie będzie jakiś stream, to nie obiecuję, ale do nagrywek wrócę. W najbliższym terminie muszę w ogóle się w ogóle pozbierać z tym wszystkim. Więc tak mi się dziś udało coś w ogóle nagrać. Widzicie, to ja to widzę godziny, jak wam już wam powiem, że jest kłamać, nagrywam to już na godzinę ósma czternaście. Ja. Więc przed robotą jestem, dosłownie przed robotą. Więc ja sobie dam nockę za to, więc muszę to odrobić. I co mam powiedzieć więcej, no. Może zacznijmy od przerwy, dlaczego w ogóle ta przerwa była, dlaczego ogólnie ona była i dlaczego się nie, nie odzywałem. Powiem, to też o to chodzi. Powiem tak, mnie nie było z takich względów, że, jak to mówiłem na początku, problem prywatny, problem w ogóle ze sprzętem i ogólnie były dużo problemów. To się nałożyły i musiałem to po prostu ogarnąć. Więc no, nie było przyjemnie przez jakiś czas. Ale już spokojnie, już zacząłem odzywać się, już w nowym roku tu witam w ogóle, wszystkim nowym roku w tym kanale. Więc no witam no, ponownie, żyję, egzystuję, działam, jak widać. Nie, nie, nie zdechło mi się. Więc no staram się coś tu ogarniać. Więc coś robię, żeby nie było. Wiadomo, oznaczyłem pierwsze, pierwsze filmy, które były napisane chyba, jak dobrze myślę, to dawałem chyba taki wczoraj chyba dawałem? No przedwczoraj nawet. To było w, chyba w piątek, w sobotę. Muszę to zaczaić. No zacząłem, że już wracam do nagrywek. Tak, no widzicie. Awatarek z full body. No powiedział, że full body działa jak działa, ale działa. <laughs> To się udało. Więc Zobaczymy, co będzie dalej, co nie? Na ten czas, no... To są to gram. <laughs> Pomogę na chwilę, bo jakby się znajomy, to jest znajomego sprzęt, więc mi udzielił pozwolenia, więc za to pozdrawiam go stąd. I wysłałem go spadłem z roboty, jeśli to będzie w ogóle oglądał. Ale go pozdrawiam, żeby nie było. No to co? Ja tam mam trochę, że to ogarnięcie trochę kilka spraw. Jeżeli mówicie o kanale muzycznym, w ogóle co to będzie za kanały i w ogóle, co to może w ogóle być? No pomyślmy sobie, coś kanał muzyczny, takie coś muzycznego. To akurat robiłem poprzednio, to jest na przykład z Nexusem. Takie remake'i, naprawy, takie pierdu, pierdu, jak to mówię. Ale reality? Szczerze patrząc z strony, że zauważyłem to, że bardziej lubię się w tym bawić. Zauważyłem po sobie. Nie dziwię się. I chcę to bardziej ruszyć ten temat. No wiadomo, to trochę zajmie ten czasu i to w ogóle wszystko się zajmowało. Ale nazwa tego kanału jeszcze nie zdradzę. Jeśli obserwujcie mnie na, na TikToku i w ogóle gdzie się da. Ten czas. Wiadomo, tam się jest algorytmy, te inne. Wiadomo. Algorytm tak samo YouTube'a. O co, o właśnie to, o to mi chodzi, że algorytm YouTube'a zauważyłem, że no, wsadzają zasięgi. No jakby nie było ta przerwa, to w ogóle wszystko. Zauważyłem, że więcej było, nie wiem, muzycznych albo takich kanałów takich zwykłych, spokojnych. I myślę nad trzema kanałami lub dwoma, albo ten, ten główny zostawię na ten czas. Potem ruszę inne kanały, które mogą bardziej rozwinąć ten temat, gdzie osobny w ogóle inny kanał do, do innych rzeczy. Na przykład do gier, do tego typu. Yy, zapisy ze streamów też będzie jakiś kanał, pomyślę nad tym, bo wszystko w jednym miejscu się tu wszystko się tu trzyma w jednym miejscu i no i powiem, no, no sami przyznajcie, że to trochę nie prawa bytu. Zauważyłem to po sobie. Zauważyłem to w ogóle po wszystkim i poza tym kanale. Więc też nad tym myślę. Jakby na ten czas za mało robię, ale staram się więcej coś pogarniać, więc musicie mi dać po prostu ten czas jeszcze. Tak nowy rok się rozpoczął dopiero co, ja już widać, już coś ogarnąłem, coś nowego. Coś dla was w ogóle coś nowszego, coś innego. Tego typu nie zawsze gram tak na wiadomo, w samych questach. Co nagrywałem kiedyś. Więc w najbliższym terminie, no, postaram się zrobić jakiegoś streama. Tak po prostu gadać z wami, takiego po prostu taką pogaduchę z wami, więc w najbliższym terminie takie coś będzie. Postaram się jak najszybciej, bo wiem, że streamów długo nie było i w ogóle dużo rzeczy było cicho. Po prostu ucichło wszystko ze mną. Wiadomo, znajomi mi wiedzieli, że ja tam te swoje prywatne rzeczy robiłem, to ogólnie wszystko i te. No, ale pomyślę sobie z strony, że dużo nałożyło mi to się problemów, dużo się nałożyło <laughs> dużo rzeczy na raz na mnie. No i no nie ułatwia to mi życia, szczerze powiem. A ten czas musimy po prostu być cierpliwi, jak ja, bo no, niczego nie ogarnę tak by na, na strzała.
Bo, no pomyślę sobie szczerze, no mnie długo nie było, długa przerwa była, nie powiem. Tam miał być nowy film, nowy film w nowym roku, ale coś nie pykło. Co jak zawsze. Ale jestem już w miarę już w takim miarę stabilnym sensie, że mogę teraz potem nagrywać. W miarę swoich możliwości, jak mi baza mnie łapnie. Więc ja się teraz z tym siedzę, bazą muszę pobawić jeszcze. Z tymi bazami obydwa mam dwie bazy. No, w końcu z dwie bazy, dwie pady, no to cały Valve. Nie. Więc na ten czas musi być cierpliwi. Może w najbliższym, może dzisiaj, może przed, nie wiem, w piątek coś pomyślę nad streamem. Nie obiecuję, od razu mówię, bo różnie z tym może być. Może ja będę cię na nocce, więc też tak może być, że dzisiaj się mi też nie uda. Po tylko hehe. dwudziesta trzecia? <laughs> Więc no, nie powiem. Trochę praca też nałożyła trochę komplikacji, ale w... postaram się zobaczyć coś, coś zrobić jakiegoś streama. Przygotowałem O B S a w nowym sprzęcie, bo to znajomego sprzętu, bo nie mam własnego już. Bo ja własny sprzęt jest, kurde, starej mojej lokalizacji. A to przewieźć to trochę, no nie powiem. Tak mi się nie chce. Przyznam się szczerze. Więc musicie po prostu być, wszyscy czekać cierpliwie na bliższe terminy. Może stream jakiś ogarnę na najbliższym terminie, no nie obiecuję. Staram się wszystko ogarnąć. I staram się mówić wolniej, bo słyszałem dużo moich komentarzy o moim mówieniu, że szybko sami gadam, sami za szybko coś mówię i potem nikt nie może tego zrozumieć. Więc staram się też to stabilizować w swoim, w swoim tempie, więc na ten czas jest na razie okej. Na jakikolwiek w ogóle stan. Więc mi, no co mam powiedzieć więcej, no. Taka w ogóle przerwa była. Taka kilkumiesięczna, więc za to was przepraszam. Naprawdę szczerze, sam się za to winię, że to zrobiłem. Więc nie, nie jestem bezwinny, bo czuję się winny, że nie nagrywałem, nie odzywałem się w ogóle, no dużo, dużo się w ogóle nie odzywałem, w ogóle nic, tak? Na nowym roku się odezwałem. Ale słuchajcie, na ten czas tak to nie było dla mnie miłe i muszę to jakoś poukładać. Więc dajcie mi ten czas i zobaczymy, co będzie dalej, no bo ja chcę ruszyć tym kanałem, chcę ruszyć te nowe kanały, czy dużo rzeczy po prostu ruszyć, jak na swój czas, by to już w tym roku, nowym roku obudzić to wszystko ponownie. Tak zacząć normalnie, zacząć już działać. Więc musicie mi dać ten po prostu ten czas, tą cierpliwość, bo ja strasznie jestem niecierpliwy, jak to, jak to robię, ale teraz to robię. Staram się, bo nie nagrywałem, przyznam się, długo nie nagrywałem, popatrzyłem to na, na swój kanał, zauważyłem, że zrobiłem błąd i, i powiedziałem sobie szczerze, nie, kurde, ogarniamy to, bo to się nie, nie, nie tak się nie pasuje to. Więc Ten. Wracając do jeszcze jednego tematu, chciałem, nie wiem, tamtego roku chyba poruszałem ten temat, bo sprawdzałem to. Kanały z autobusami. Gdzie kanał S, właśnie tego z E T S-em. To jest w planach. Dalej to jest wstrzymane w tym planie. Dalej ten plan będzie dalej planowany. Na ten czas nie ma tego dodatku jeszcze, w... wiadomo, tych autobusów. Ale też tak samo dodatkowy kanał testa tutaj sam na to wyjdzie. Czyli informacja na A T S-a, jak i E T S-a. Jest taki plan, bo zauważyłem, że bardziej się w tym, tym całym community bawię, więc myślałem, że dobra, czemu nie, sprawdzimy, co, co mnie stać. Więc Furas będzie tak samo opowiadał o E T S-ie, co będzie ciekawego i co będzie nowego, bo zauważyłem, że jest dużo nowych rzeczy i szczerze sam czekam na, na nie, więc tylko czekać. Yy, zwracając nagrywek jest O M C dwa, bo no wiadomo, nagrywki na nagrywki to nie. Jak mamy, jak mamy wracać, to wracajmy z przytupem. Nagrywki z O M C dwa czy innych typu gier symulatorowych, czy na przykład V R Chat. Yy, na razie na ten czas nagrywam właśnie tak właśnie jak teraz, jak po prostu informacyjnie na ten, na aktualny czas. Ale z innymi nagrywkami, czyli E T S-em, jak i innymi grami, na ten czas cisza. Ale postaram się jak najszybciej ruszyć z tym tematem i zacząć po prostu nagrywać po prostu w miarę regularnie. Czyli jeden film w dzień. Czyli mówię od rana, przed robotą. Ale zobaczymy, będzie, kiedy będzie w czasie inaczej, bo jak będą inną, inną robotę, no to będzie jeszcze trudniej, ale staram się was coś w ogóle takie coś ogarnąć. Tak sam się dziwię, co to robię. Więc no dużo się dużo tematów ruszam, jak założyliście. Nie wiem, że dla was to może dla mnie, dla was to może mało, dla mnie to już tak dużo przez ten czas ogarniałem. Więc musimy dać ten po prostu ten czas. Dajcie mi ten czas i naprawdę powiem, że ja nie kłamię, że temat ruszam po prostu wszystko. Ja nie kłamię. Tylko dajcie mi ten czas. Dajcie ten czas, to obiecuję szczerze, że wrócę do nagrywek jak mogę, na, na, na może dwa filmy, trzy filmy wstawię na jeden dzień. Jak mi się nawet chce. Więc, bo chcę z tym tematem ruszyć. I to mocno. No jest osiemnastka na karku, no w ogóle praca, te inne P D P L, no wiadomo. Ale nie, ja wolę wrócić do nagrywek, bo szczerze mi to robi ciekawe. Dla mnie to jest po prostu takie coś innego niż, nie wiem, takie zwykłe po prostu egzystowanie w życiu, prywatnym w swoim, w swoim świecie. Jak to można powiedzieć? A szczerze wolę do was się odzywać, zgadać z wami, nie wiem, pogadać o czymś. Więc na tego, na swojego Discorda zacząłem znowu ponownie naprawiać. W wolnym tempie, ale wolnym. Ale ogarniam, bo dalej mam błąd z jednym botem, który muszę naprawić.
Chodzi o bota z YouTube, no, o YouTube'a, <laughs> co by innego powiedzieć. Coś się tam zepsuło i muszę to, muszę to naprawić. I żeby muszę inne tematy poogarniać i trochę ten serwer trochę odżywić. Więc musi, ten, ten, musi dać mi po prostu ten czas. No tak dużo już tematów ruszam, tak na, sw- na swój czas. Więc, no wiadomo. Jeszcze pozostałem jeszcze odpowiem na komentarze w ogóle z, z tego, z informacji dodałem na jakiś, jakiś czas temu. Że wam, wam zajebisty, zajebisty taki, no, fajny awatar. No, już prywatny, szczerze mówiąc. Jak zobaczycie już kilka zdjęć już nawet już ciekawszych. Więc już, wiadomo, full body. Nie wiem, czy widać, widać trochę, ta widać. Full body, hehe. Taki się zgubił. Let's go. <laughs> Wiadomo, coś tam taki się gubi, no bo wiadomo, gdzieś mam strefę i gdzieś mi się odsunąłem do tyłu. <laughs> Albo mi się taki sposób zostawił, zdają życie. To to potem czaić. No ale, no widzicie, ja się staram coś już w miarę ogarniać. W miarę. Więc dajcie mi ten czas. I naprawdę powiem, że ja z tematem nagrywań nie żartuję. Teraz dosłownie biorę to na serio. Wiadomo, ten czas jeszcze będzie taki w miarę cichszy, ale będę was informował w miarę na bieżąco, co się w ogóle zmieniło i co będzie w ogóle w najbliższym czasie. Więc, to powiem szczerze, jak tylko nie będę tego montował, bo nie będę montował, bo tylko to na, ta rzecz tu doje tak jak teraz jest, to szczerze może być ciekawie. Więc staram się dla was coś ogarniać. To widzicie, że zaczynam żywić, zaczynam po prostu odżywać, będę do sił, nagrywanie w ogóle tego wszystkiego. Więc mówię, dajcie mi ten czas, a naprawdę powiem, że potem tego nie będziecie żałować, tego czekania. Da, dalej nawet nie jest miłe, żeby czekać, to wszystko robić w takim tempie i ogólnie, wiadomo, czekać na takie coś. Szczerze nie, nie lubię czekać, ale jeśli to ogarnę, to mówię, obiecuję wam, że ja z nagrywań w ogóle wrócę, wszystkiego wrócę. Szczerze. To takie moje postanowienie noworoczne. Więc dajcie mi ten czas. Szczerze. Bo mówię, ten czas jeszcze jest dla mnie miły, ale w najbliższym czasie staram się to ogarnąć, wrócę z nagrywkami i w ogóle wrócę wszystkim. Tylko mówię, ten czas. Ten czas dla nas, dla nas wszystkich jest ważny. Przynajmniej do mnie i tak samo do was, bo wiadomo, nie lubię czekać na nagrywki, nie lubię czekać na... To komu się chce czekać, co nie? Przyznajmy się szczerze. Dla mnie to nie jest miłe, żeby czekać, kurde, nie wiem, jakiś czas, żeby się jakiś YouTuber do mnie odezwał. No. Okej, fakt. Miałem tę przerwę, miałem to wszystko, ale też miałem swoje życie prywatne, też musiałem, musiałem je w ogóle ogarnąć. Więc zrozumcie to, że coś w ogóle robię. I przyznajcie mi coś, że ja coś w ogóle zaczynam działać, zaczynam nowo coś robić.
Tak się wygadam, przyznam się szczerze, bo potem nie mam kiedy. I zrozumcie to, że ja coś zacząłem robić. Nie lekceważę tych rzeczy, że, że tak odkąd powiem, powiem, powiem i tyle w temacie. Nie. To się skończyło. Tamten ja się skończył. Na samym nowym roku nowo, nowe działanie i na nowo zaczynamy działać. Na nowo, kompletnie na nowo. Tylko wiadomo, ten czas, a naprawdę wam szczerze obiecam, że nagrywki, w ogóle wszystko wróci tak, jak ma być. Bo fakt, ten kanał trochę przymarł, ale teraz zauważyłem to i to zaczynam na nowo działać. Więc ten czas. I od was, ode, ode mnie to, to, ode mnie dla was, to ode mnie dla, dla was zależy, żeby wytrzymacie to. Ja was trzymam, że to wytrzymacie, ja też muszę to wytrzymać i nie jest dla mnie to miłe, że to w ogóle muszę czekać, to muszę ogarniać to wszystko. Bo wolałbym dać od razu wykupać te filmy i bać, no zobacz, potem <laughs> widzicie z powrotem. Bo wiadomo, że ja szczerze, szczerze nie wolę takich przerw. Fakt, że ten czas nie był przyjemny, jak i dla was pewnie, i jak i dla mnie. Więc zrozumcie to, że jeszcze raz po-, jeszcze raz się powtórzę i nie, nie się powtórzę, że coś dla was coś ogarniam. Jak widać. Przykładowo mamy full body, przykładowo, nie wiem, zbugowane full body, bo mi się coś psuje, jak zawsze. Ta działa, prawa nie. <laughs> Ale mówię, ja coś pogarałem jeszcze w tym czasie, pobawię się z tym. Bo wiadomo, jeszcze ma te jakieś ma problemy życiowe, ma, jak widać. Nie znam życie, coś się zepsuło, znają życie. Welcome to full body. No ale, mm, widzicie. Ich. Mogę sobie stać na tej nodze. Więc czekajcie jeszcze trochę. I naprawdę wam powiem, że też czekanie wam naprawdę będzie dla mnie, dla, dla mnie będzie gorsze. No w sumie dla was będzie gorsze, dla mnie nie będzie fajne. Ale powiem. Jeszcze trochę. A naprawdę nie pożałujcie tego za cholerę. Wiem, że klnę. Bo to nie jest dla mnie szczerze takie no oczywiste. No to co? Ja powiem ci, powiedziałem swoje. Jeszcze wrócę do kanału w ogóle, tak szybko wrócę, bo będzie za co godzinę zajmie, zajmie życie. Ja sobie to wiesz, sobie zostawię jeszcze na YouTube'a. To informacja wstępna o nowych kanałach. Kanał numer jeden, czyli kanał muzyczny, który teraz zdradzę, jaką ma nazwę. Jak nie ma, jeszcze na, nie ma go jeszcze na YouTubie, ale zdradzę. D J W F. Tylko mogę to zdradzić na ten czas. I sobie kanał muzyczny by pasował. Reszta kanałów dam wam powoli czas. Bo na przykład kanał z, nie wiem, z grami to W F Games, po prostu mamy Walker Furry, co nie? W F K, pierwsza, pierwsze litery, pierwsze litery. Więc no. Takie coś wyszło. Tu widzicie, to jest kanał muzyczny. Kanał yy, do grania.
E, strefa zapisowa, czyli W F. Nie wiem, jak może to, to nas muszę pomyśleć. Ale na to jest W F, pierwszy początek będzie. Nie wiem, W F Save It Live and Videos. Nie wiem, coś pomyślę nad tym. Jakoś, jakoś fajnie to brzmiało, że tak niesurowo. A trzeci kanał, który, nie wiem sobie, to jest ten, ten, ten. Ten ostatni ci powiem już. Tylko powiem, jeśli znacie Dexterowskiego, to będziecie wiedzieć, co kaman. Tylko tyle mogę zdradzić. A przepraszam się domyśleć, no. Przykro mi. <laughs> Nie chcę dużo zdradzać, a wolę to wszystko pogarniać. Na przykład nowe kanały będą oznaczone i informowane na bieżąco. Na ten czas ten, te dwa kanały, co powiedziałem, są w fazie prac. Więc na ten kanał główny, co mam teraz, no to w ogóle nagrywam. Na razie wszystko będzie tu będzie zgromadzone. A jeżeli będą jakieś nowsze działania, nowsze już te kanały będą otwarte, tam będą wstawiane filmy i tak samo na tym głównym kanale będą oznaczone te kanały. Jak i na tym filmie, jak i na innych będzie. Więc yy, powiem szczerze, fajnie. Więc mówiłem. Wiadomo, ten czas dla was nie był miły, ale dla mnie był ciekawszym i trochę więcej pomysłów dostałem i zacząć ten nowy rok przytupem, tak powiem. Więc ode mnie to tyle. Czekajcie na najbliższe informacje, na najbliższe odcinki z, z tego, albo na przykład streama na Twitchu. Nie wiem, czy jeszcze wrócę, ale słyszę, na Twitchu, słyszę, na Twitchu się dzieje. To zobaczymy, ale chyba wrócę z powrotem. Zobaczymy. To co? Dziękuję za zrozumienie. W ogóle to oglądajcie do końca, czy moje gadanie było dla was miłe, przyjemne, czy wkurzające. Nie wiem. Jak tam dla was, was komentarz. Wrzućcie komentarze pod tym filmem, zrobię Q and A z waszych pytań i co tam pomyślę dalej. Tylko pamiętajcie, Q and A chcę zrobić, tylko nie mam pomysłów na ten czas. Więc ta sekcja komentarzy należy do was. Dosłownie do was. Więc Q and A odpowiem w najbliższym terminie, jak na, co nagram. Bo Q and A chcę zrobić. Jakieś, dawajcie pytania znikąd, ale chcę coś zrobić coś nowego tak samo. Więc chyba to to tyle na ten czas. Dużo powiedziałem na ten temat na dzisiejszy dzień i w ogóle ogólnie ten najbliższym, najbliższym czasie i dłuższym. No i co? Dziękuję, że posłuchaliście, jak w ogóle to słuchaliście. I co, no, do następnego, jakby to powiem. Wiadomo, wiecie, będę was informował. Może później, może wcześniej. I tak ze mną walczy. Więc dziękuję, że byliście. No i co? Znikam, jak coś.
Ej, ja trochę mam jeszcze robotę przede mną. Życzę mi powodzenia. <laughs> Więc co, bez przedłużenia, dziękuję za oglądanie i trzymajcie się na pierwszym terminie. Słuchajcie wszystkiego na bieżąco i subskrybujcie ten kanał, dzwoneczkujcie, żebyście być na bieżąco z nowymi i z innymi typu filmami. Dziwię, że to mówię. Jeżeli komuś się podobało, no to wiadomo, nie dużo mówił. No co, dziękuję za, serdecznie za odsłuchanie. Nie ktoś w ogóle tego słuchał. Jeżeli tak, to bardzo dziękuję i gratulacje dla siebie. No, na innej. Spiesza. No to co? Bez tego przedłużenia, dziękuję za wysłuchanie i co? Ja znikam. Przede mną jeszcze robota jest. Więc do następnego, trzymajcie się. I co? Jak to mogę powiedzieć? Bye. Kurwa. Może sobie spowodować przed? Czy nie?